Cześć! Dzisiaj wracamy z tematem lawendy, ale trochę inaczej. Zeszła zima nie była dla mojej lawendy zbyt łaskawa i dała się jej mocno we znaki. Dlatego dzisiaj opowiem Wam, co w takiej sytuacji można zrobić i jak ja uratowałam swoją lawendę. Zapraszam! Zeszłej zimy było kilka dość mocno mroźniejszych dni, a ponieważ to spory krzew, a do tego już wieloletni, postanowiłam, że nie będę jej okrywać. Nie sądziłam, że aż tak przemarznie. Niestety po zimie nie wyglądała zbyt dobrze. W okolicy widziałam sporo krzewów w takim stanie. Jak widzicie, pędy są szare, zwiędnięte, mocno suche. W pierwszej chwili myślałam, że krzew pójdzie na straty, ale ja się tak łatwo nie poddaję. W takiej sytuacji warto dobrze przyglądnąć się krzewowi w środku. Jeśli jest w dobrej kondycji, to na przełomie marca i kwietnia powinniśmy zobaczyć, jak ze środka zaczynają wybijać młode pędy. Wtedy możemy bez obaw ciąć krzew do wysokości właśnie tych młodych przyrostów.
Dokładny filmik, jak ciąć lawendę, robiłam na wiosnę, później latem, także możecie wrócić sobie do filmu z poprzedniego roku. Tam macie krok po kroku pokazane dokładnie, jak przycinać lawendę. W tamtym roku cięłam ją sekatorkiem. E, trochę sporo czasu to zajęło, bo ona jest jednak już całkiem spora. Natomiast e, dokładnie wtedy tam jest pokazane mm, właśnie, jak ją przycinać, na co zwracać uwagę. A w tym roku postanowiłam wykorzystać takie oto <laughs> nożyce, mm, żeby zrobić to po prostu szybciej. Także zabieramy się i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy.
Jak zeszłego roku przycinałam lawendę, to był dokładnie siedemnastego marca. Na ten dzień nie widać było jeszcze wybijających zielonych pędów, dlatego postanowiłam, że skrócę pędy maksymalnie o jedną trzecią ich długości i poczekam, żeby zobaczyć, jak nisko zacznie odbijać wiosną. Tak właśnie wyglądało jej cięcie. Po przycięciu postanowiłam, że zrobię inaczej niż co roku, ponieważ ja co roku lawendy nie nawożę. Rosła mi zawsze bardzo ładnie, dawała ogromną ilość kwiatostanów, więc nie było tak naprawdę takiej potrzeby, ale w zeszłym roku postanowiłam ją wzmocnić i dałam jej nawóz właśnie w marcu, w maju i jeszcze jesienny, żeby dać jej taką dodatkową energię jeszcze przed zimą, żeby po prostu lepiej, lepiej przetrwała do kolejnego sezonu. No i tak właśnie wyglądała lawenda po wiosennym cięciu zeszłego roku.
A tutaj kilka miesięcy później, bo już w lipcu podczas kwitnienia. Jak na to, w jakim była stanie, dała naprawdę sporo kwiatów, a do tego powtórzyła kwitnienie pod koniec sierpnia. Nie było już ono oczywiście aż tak obfite, ale to zazwyczaj tak jest, e, ale kwiatów było naprawdę całkiem dużo. Teraz widzicie stan lawendy już po ścięciu kwiatostanów, e, czyli zeszły październik. Przycięłam ją bardzo delikatnie. E, konkretne cięcie wykonam dopiero na wiosnę. Teraz nie chcę ryzykować już powtórki z zeszłego roku, dlatego zostawiam dłuższe pędy. E, jak przyjrzymy się krzewowi z bliska, to widać, że lawenda nie wszędzie odbiła i obawiam się, że zostaną puste miejsca po wiosennym cięciu, ale znaczna część krzewów wypuściła nisko gałązki, więc następnym razem będzie można właśnie przyciąć je znacznie niżej. Dodatkowo całą zimę monitorowałam, jakie mają być przymrozki i za każdym razem, jeśli miała być temperatura w okolicach już tak, no minus dziesięć to maksymalnie, no to osłaniałam lawendę. No i tak prezentowała się lawenda po obecnej zimie, czyli jakieś dwa tygodnie temu. Zdecydowanie jej stan jest lepszy niż z zeszłego roku, praktycznie żaden pęd nie przemarzł. Najgorzej nadal wygląda oczywiście w tył. W tym roku będę cięła ją znacznie niżej niż ostatnio. Chciałabym ją skrócić przynajmniej o połowę, zwłaszcza tylnia część krzewu, która co roku wychodzi poza ogrodzenie. No jest bardzo niewygodna, ciężko ją się potem przycina. Zdaję sobie sprawę, że właśnie tył krzewu odbił najsłabiej i jak ją zetnę tak nisko, to jest duża szansa, że z tych zdrewniałych części lawenda już nie wypuści młodych pędów. Ale podejmę to ryzyko. Jeśli nie przytnę jej nisko, to będzie drewnieć coraz wyżej i coraz bardziej będzie się ogołacać od spodu, a tego nie chcemy. Biorę się więc za cięcie. Najpierw nożycami przytnę mocno cały przód lawendy.
Jeśli chodzi natomiast teraz o tył, to resztę muszę dociąć już sekatorem. Tutaj nożyce by się po prostu uszkodziły, bo te pędy są naprawdę grube i takie mocne i bardzo twarde. W teorii powinnam ciąć dosyć wysoko, tak żeby zostawić trochę zielonej części, ale postanowiłam, że wyrównam ten tył z przodem i zobaczymy, czy lawenda odbije z niższych po prostu partii. Może wypuści całkiem nowe gałązki z samego dołu? Zobaczymy latem. Jeśli w tym roku nie odbije w tych miejscach, to wytnę po prostu cały ten goły tył u podstawy krzewu. Nie za bardzo mam tutaj większy wybór, nie zostawię przecież krzewu przyciętego na różnych wysokościach. A tak jak mówiłam wcześniej, koniecznie trzeba było mocno skrócić cały przód krzewu, bo za chwilę mielibyśmy ten sam efekt, co stało się z tyłem. Dlatego pamiętajcie, żeby nie doprowadzać do nadmiernego wyciągania i drewnienia pędów. I co roku przycinajcie swoje lawendy jak najniżej się da. E, no i mamy to, lawenda została przycięta. Teraz jeszcze tylko zasilę ją nawozem, żeby miała więcej energii do tego, żeby wypuszczać właśnie młode przyrosty. Trzymajcie więc kciuki, więcej tutaj nie dam rady zdziałać. Pokażę Wam latem, jak się zazieleni oraz jak zakwitnie, a przede wszystkim w jakim stanie będzie tył krzewu. Jak nie wypuści nowych gałązek, to wytniemy go w całości. Na szczęście krzew jest na tyle dużych rozmiarów, że nie straci wiele na urodzie. Pozdrawiam wszystkich cieplutko i do usłyszenia w kolejnym filmie.
Jeśli przedstawione treści Ci się podobały, daj łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij już teraz i nie przegap kolejnego filmu na dany temat.